Siemaneczko, z tej strony Jotomoto. Dzisiaj nagramy film o modach do aktualizacji dziewięć kropka siedem do gry World of Tanks Blitz. Zapraszam Was do oglądania. Mody na Steamie prezentują się następująco. Zmieniają tylko ikonki na niebiesko i dodają pojazdy, jakie znajdują się w grze, całe drzewko technologiczne. I to, co najbardziej wszystkich interesuje, celowniki. Są do wyboru tylko dwa, punkt i krzyżyk. Są zmienione dźwięki w bitwie, tekstura ładowania, wszystko, co tam się prezentuje. A teraz zapraszam Was na tutorial, jak zainstalować takie mody na Androida. Więc no to co? Przełączamy się. Na samym początku musicie ściągnąć aplikację RAR App, aby rozpakować mody. I, ale przed tym musicie w folderze telefonu stworzyć folder mod. W sensie, żeby po prostu wiedzieć, gdzie one będą rozpakowane. No i w tym, w tej aplikacji R A R znaleźć te mody, wypakować je, zaznaczyć folder, w którym chcecie je wypakować. Wypakowujecie je, wszystkie te pliki. No i mamy te wszystkie już pliki gotowe, wypakowane. Oczywiście tam jest, już zaraz pokażę, Android, Data, Network Gaming, Files, Pack, no i te wszystkie to są pliki, celowniki, dźwięki i tak dalej, i tak dalej. No i jak to teraz zamienić? Znowu wchodzimy w pliki, w, tam gdzie macie grę zainstalowaną, czy na karcie, czy, na, czy w pamięci głównego telefonu, czy na karcie S D. W, kopiujemy te pliki, które pobraliśmy, te wszystkie w tym naszym folderze. Musimy pamiętać, że one muszą być skopiowane i ten pasek musi być na dole widoczny. I wchodzimy w Android Data i szukamy pliku Network Gaming W O T Blitz. Wchodzimy w niego, Files, jak widzicie, Bock, i mamy te wszystkie pliki i wklejamy je, zastosuj do wszystkich i skalujemy je i zastosujemy do wszystkich i mamy, chcemy je zastąpić. Tylko tyle. Naprawdę jest to proste.
I to było na tyle w tym materiale. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że mody Wam się spodobają. No to co, do usłyszenia w następnych materiałach. Pozdro!